La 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 la. Chwila. Tak będzie trochę lepiej mi lepiej, kiedy coś w ogóle będzie coś gadał. No właśnie, to mam problem. Jej, let's go. Podobno. Tylko jest jest taki, że tej gry się nie da zapisać. Jesteśmy w starej pizzerii. Dobra. Jest jeden problem. Nie przeszedłeś tego, nie. Po prostu potem e, uznałem, że nie ma sensu, nie chcę się tego powtarzać. E, właśnie, on ma tylko dwa procent baterii. Ale nie przejdę bez Freddy'ego. Więc to robię wtedy na sprincie, co nie? No właśnie, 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 właśnie. I będzie jeden procent, kiedy będę już na tym. Pomijamy to, bo to nie ma sensu. Let's go. Teraz zaczynamy dopiero. Nie wiem, czy to się uda. Okej, dobra. Czekamy. Dobra. Może to się uda. Zobaczymy. Póki co.
O, resztę. O, witam również, Daniel się ma, ale wspomnienie widzę.
Halo?
No.
Mhm.
Czekajcie chwilę. Halo. Gram w FNAFa kartofel. Witam cię, jak długo cię nie widziałem, no. Bardzo długo cię nie widziałem. Oho. To jest lagi, są lagi, są lagi, są lagi, są. Chwila. Wiecie co, ja myślę sobie po prostu, że jeśli nie przejdę tego poziomu dzisiaj, to zacznę po prostu, wiecie, yy, kupować sobie tego FNAFa jedynkę i to zaczniemy dopiero odtąd. Bo to nie ma sensu już chyba widzę na tym, na tej części. O. A te generatory to do tej pory nie wiem, po co one są. No, FNAF jedynka jest spoko. No i właśnie mam fajny pomysł na to, że mogę kupić nawet aż yy, dwie gry. Tylko, no i w sumie tak. Tylko nie wiem, czy jedynkę, dwójkę, czy trójkę, czy czwórkę, na pewno nie czwórkę, bo za wcześnie jeszcze, <laughs> żebym się, żebym po pokoju tam chodził. Dobra, Freddy, wzywamy Freddy'ego. Bez Freddy'ego to tutaj nie wejdziemy. Okej. Sorry za tle, ale to jest kolega. Kartofel, jeśli kojarzycie kartofel, to dajcie znaczek w komentarzu. Dobra, pomijamy to i zaczynamy. Ja nie wiem, czy się uda, słuchajcie.
No halo.
Dobra.
Mhm.
Co robisz?
Eee, będę grał World of Tanks.
Spoko.
Na laptopie.
Mhm.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. Dobra, chwila, chwila, chwila. Dobra. He? A, bo to nie to. Dobra. Walnie, walnie. Szybciej, szybciej. Co? To tak można? Chwila. Jak ona to zrobiła? No jak? Nie, to się nie uda. To się nie uda. Jak ona, jak ona to zrobiła? Halo, czat. Szybciej, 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 szybciej.
A ty co robisz?
Nie wiem, teraz The Crew będę grać.
Mhm.
Właściwie pewnie porobić, mam no fajną furę. Chłopie.
Jakbym, jakbym babci by poprosił o P S A pięć, to by na pewno by mi kupiła.
No nie.
To poproś. Zobaczymy.
Na, na bolących nóżkach. O kurwa, nie trafiłem w czołga. Aż taki zeny kurwa ślepy jestem.
Trudno, ciężko jest, ciężko jest.
Sywy apy. Aha.
To kurwa Tomek, ty wiesz co? Jak ci nie było, co nie? Poszedłem się kąpać.
Wiem, Patryk podsuł.
Po, potem, potem Patryk wbił, no nie? Jak ty, jak ci nie było, to po, po pięciu minutach, jak ty wyszedłeś, to potem Patryk wbił. Ja patrzyłem jeszcze coś na TikToka, potem, a potem, a tam... A, i potem, a, a, dobra, a i wiesz co, a wiesz co?
Patrzyłem, co Tomek zrobi.
Dobra, a wiesz co?
No.
Wbił Patryk i nagle Tomek się zaczął odezwać i coś tam było, i coś tam powiedział do mnie, że jak, że jaka tam, że jak, że jaka tam ocena, że, że frekwencja. Ja po co mi o to kurwa?
No i później po dziesięciu minutach spytał się, ej, kartowo robisz kaję?
Tak.
Ja pierdolę, a ty mu powiedziałeś, że nie, nie chcę.
Dobra.
Czym zajęty jesteś. Ale on jest wkurwiający, on już tak wkurwia on.
Ja spadam spać, pa, trzymaj się, Paweł.
Nie wiem, on kurwa nie może kogoś znaleźć? Nie jest kurw, wkurwia.
Dobra, ostatni raz to może spróbujemy. Muszę spać.
No dlaczego nie zagra na przykład nie zagra z Patrykiem, na przykład nie zagra?
Nie wiem właśnie. Też się zastanawiam w sumie.
A może wiem, dlatego, może dlatego, że Patryk grał jakieś inne takie gry, takie zjebane.
No może to, nie wiem. Może. To wiem.
<clears throat> Dobra. A, wiem, już wiadomo, już wiadomo dlaczego. Tu stary się włączyło generator szkieleta.
Dobra. Jeszcze jedna próba, ładna. Nie spać, no to trzeba się Monika. To jeszcze jedna próba. Próbuję. Ja to zaraz jakąś lewo. A, dobra, no. Idzie raz. No. Dobra, ja kończę. Trzymajcie się, czas do jutra.